Taka ciekawostka, tutaj mam tłok używany, kupiony, który ktoś chciał sprzedać na internecie. Tłok, który przyszedł. I słuchajcie, teraz tak, on ma tutaj wymiar dziewięćdziesiąt jeden i pół gdzieś mniej więcej. A tutaj mamy nowy tłok. No i tu ten wymiar już się bardziej zgadza. I podczas tulejowania ten tłok wzięliśmy, włożyliśmy. Się okazuje, że on cały tutaj sobie, on ma tutaj tyle luzu, że lata jak, nie powiem co po polu, bo mi zablokują kanał, jest takie powiedzenie. I ktoś wpadł na pomysł, żeby wziąć ten tłok tutaj, przetoczyć. Tak jest. Ten tłok jest cały toczony dookoła. Teraz dokładnie tutaj widać. I wiecie, co jest najlepsze? Że tyle zebrali tego materiału, że ta ścianka jest tutaj tak cienka, że one raz, dwa, trzy będą puchnąć. I uwaga, zrobiła to szlifiernia jakaś w Poznaniu, niby która się zna. I gość, który sprzedał te tłoki, mówi, że jego silnik zrobił pięćset albo sześćset kilometrów. I skoczyła korba bokiem. No nie ma co się dziwić, skoro to jest taka... Nawet nie wiem, jak nazwać tą robotę. Mało tego, jeszcze jakieś inne pierścienie pozakładali, bo tutaj, o, tu najlepiej teraz widać. W ogóle to jest ten olejowy, to zupełnie inny pierścień. Ten pierścień góry jest w ogóle grubszy, ten też jest grubszy. A to jest tłok od tego silnika cały czas, no nie? Tak właśnie wygląda kupowanie używanych części. No i finalnie zdecydowaliśmy się kupić nowe tłoki. Bo no generalnie tłok, jeżeli, jeżeli jest, nie jest toczony, to nieraz da radę kupić fajną używkę i nie ma sensu płacić za nówki. Ale nie było nic sensownego akurat do kupienia w internecie, jeżeli chodzi o te tłoki do tego silnika, dlatego poszła nówka. Więc jak kupujecie części, to jak widać można się nieźle nadziać. I to robiła jakaś szlifiernia, która niby jest z tradycjami, niby się zna. Masakra. Siemaneczko, witamy w nowym odcinku w V osiem Customs na naszym warsztacie. Wracamy do Mercedesa C L S-a W dwieście dziewiętnaście trzy i pół litra benzynowego silnika W dwieście dziewiętnaście. W końcu po W dosyć długim czasie, bo pamiętam, że wtedy ostatnim razem jak wyciągaliśmy ten silnik, to jeszcze było ciepło, byłem w krótkich spodenkach, krótki rękawek, e, prawie że było lato, ale trochę czasu minęło, dlatego że niestety, ale zepsuła nam się maszyna do wytaczania, wytaczarka. Trzeba było ją reaktywować, poczekać za częściami, trzeba było pierw zrobić, że tak powiem, klientów auta, e, bloki. No i trochę na tym, że tak powiem, więcej czasu zeszło, ale udało się. I mamy w końcu tutaj blok. Mamy tutaj blok wytoczony, wstawione żeliwne tuleje. I mamy już wstawione niektóre tłoki. Mamy akurat tutaj wstawione pięć tłoków. Za chwilę będziemy resztę montować. Przykładają właśnie uszczelki pod głowicami, żeby wszystko sobie sprawdzić, pomierzyć. Stare tłoki wyglądały bardzo nieładnie, bo się poprzecierały. W związku z czym dokonaliśmy zakupu nowych tłoków. Jak widać, zresztą bardzo ładnie się świecą. A doczyszczenie tłoków do tego stopnia używanych raczej jest no, bardzo ciężkie, wręcz niemożliwe, więc sam wygląd wskazuje na to, że są nowe. Tu nawet mamy jeszcze jeden tłok. Z tym, że pierścionki sobie wymieniamy. Taka moja fanaberia, nie podobają mi się pierścienie olejowe w tych tłokach. W związku, w związku z czym mamy Male. Ma jedne z najlepszych pierścieni dostępnych na, na rynku. Bardzo fajne pierścionki. Tutaj wszędzie już są zamontowane. No, tam jest resztka nawet. Mamy trzy pierścionki, które sobie zaraz też dopasujemy. Do... Pomierzymy sobie wszystko, bo oczywiście musi być wszystko zwymiarowane. Oprócz e, pierścionków, tłoków, e, wiadomo, wszystkie uszczelki, wszystkie pierdoły, to wszystko idzie z górnej półki. I teraz Wam pokażę, bo wałek wyważający. To jest problem tych samochodów, <clears throat> ponieważ te zęby tutaj się wycierają. Na pierwszy rzut oka, no dobra, są zęby, fajnie by było. My postanowiliśmy zakupić nowy, oryginalny wałek. Teraz Wam pokażę, jaka jest różnica między nowym wałkiem a starym wałkiem, który teoretycznie ma te ząbki. Widać? Jak są tutaj już podtarte te zęby? Jeden i drugi to jest oryginał. Tylko że ten jest używany, a ten jest nowy. No i ogólnie to auto jest zrobione, już wiemy, że jest zrobione na sprzedaż, ponieważ jest, stoi następny C L S nowszej generacji, więc to pójdzie do kogoś, kto będzie się chyba bardzo cieszył z tego silnika, z tego auta, bo tam stoi już V osiem cztery siedem Biturbo. Też będziemy o tym nagrywać odcinek, e, tylko muszę to rozebrać do końca. Ale w każdym razie tutaj też nie, jak widać, no nie oszczędzamy na żadnych częściach. Wszystko idzie z górnej półki. Mówię, to nawet wymieniamy takie rzeczy jak te zęby po to, żeby ktoś, kto nabędzie ten samochód, miał naprawdę fajnie zrobiony, dobrze silnik. Więc ten wałeczek pójdzie może na jakąś nagrodę wyspawamy dla kogoś, na jakieś, bo my lubimy nieraz robić nagrody na jakieś eventy z takich dziwnych e, pozostałości części. Wiadomo, nowy termostacik, bo tamten się rozpadł. No. Tutaj mamy nowe popychacze. Dźwigienki też są nowe, dlatego że tam doszło do spotkania zaworów z tłokami, więc wszystko wymieniam. Nie będę ryzykował, że może tutaj coś będzie dobre, a może tutaj coś będzie lekko przytarte, a może któryś popychacz będzie nie tak. Niestety doszło do spotkania zaworów z tłokami, w związku z czym są zakupione też nowe zawory. I nie będę ryzykował tego, że któryś może właśnie któryś, któraś dźwigienka dostała, albo któryś może, może popychacz dostał. Więc mamy tutaj nowe zawory ssące. Głowica oczywiście też jest cała wyczyszczona. Wyczyszczona, splanowana, wszystko jest poczyszczone. Zaworki podocierane, nowe uszczelniacze. Wiadomo, uszczelniacz na wał to też jest wszystko górna półka. Będzie nowy rozrząd, bo stary, jeżeli ktoś ogląda stary odcinek, no to stary rozrząd wiadomo, że się też nie nadawał. W związku z czym też mamy tutaj cały komplet nowego rozrządu z nowym łańcuchem. Łańcuszek będzie tutaj, na samym spodzie. Jest i nowy męski łańcuch. Paneweczki oczywiście też powymieniane wszystkie z firmy Glico, bardzo dobra firma. Wszystko było oczywiście pomierzone na pastę, wszystko się zgadza, idealne są wymiary. <clears throat> No i mówię, sam blok też był tulejowany. Ogólnie tuleje też tak zawsze są powstawiane z kołnierzami, kołnierz na dole, kołnierz na górze, wszystko jest dokładnie zwymiarowane. Dość nietypowo jak na auto, które idzie na sprzedaż, bo no mówmy się, pewnie większość e, ludzi robiąc silnik do auta na sprzedaż przyoszczędziłaby na kilku częściach, ale, ale nie my. Ja chcę, żeby ktoś z tego auta naprawdę się cieszył, żeby ten silnik to była rzecz, która przeje, że tak powiem, przejedzie cały ten samochód i wszystko dookoła <laughs> gnije, zepsuje się, a silnik jeszcze ma dalej jeździć. Oczywiście pod warunkiem, że nowy nabywca będzie dbał o wymianę oleju, bo to jest kluczowe.
Ale mówię, na niczym tutaj nie oszczędzamy. Tutaj chcę, żeby wszystko było naprawdę na częściach z górnej półki, żeby ktoś się cieszył. Zaczynamy składać ten silnik. Myślę, że jak go włożymy do samochodu, to postaram się jeszcze coś nagrać. Tym bardziej, że mówię, ten samochód będzie szedł na sprzedaż, więc im więcej nakręcę materiałów, to tym więcej potem potencjalny kupujący będzie mógł sobie obejrzeć na temat tego, tego samochodu. Cały samochód też będzie doprowadzony do takiego w miarę przyzwoitego stanu. Oczywiście no nie jak z salonu, bo z salonu to są tylko te w salonie nowe. Ale sam egzemplarz w sobie jest bardzo fajny, nie jest jakiś mega zniszczony, styrany. Tak jak każde auto używane ma jakieś swoje małe mankamenty do poprawki i my większość tych mankamentów po, po, postaramy się usunąć. Więc tak, żeby ktoś to będzie kupował, to zostaną mu się jakieś tam powiedzmy niuanse małe, żeby się nie nudził. W każdym razie składamy dalej ten silnik. Pokażemy potem Wam jeszcze w całości ten silnik, jak wygląda cały złożony. Na pewno, na pewno będzie to zrobione tak, jakbyśmy robili to dla klienta, który przyjeżdża do nas z ulicy swoim własnym samochodem. Tak byśmy to robili centralnie dla nas, no bo pierwotnie to auto miało być dla nas, ale potem jednak poszła decyzja, że auto będziemy sprzedawać. A jest następny C L S, też z bardzo ciekawym silnikiem, bo cztery siedem to jest S L, C L S pięćset, cztery siedem biturbo na dwóch turbinach, który też będzie remontowany u nas. Też nie będziemy na nim oszczędzać. Ale póki co wracamy do tego tematu, tym się zajmujemy. Dziękuję, siemanko, do następnego.
Baby, tell me that you don't miss me. Tell me that I gave it this. Tell me that I gave this, gave this.